Dzień dobry, witamy Was w programie Trampki na giełdzie. Dzisiejszym gościem jest Zofia Dzik, witamy.
Witam Was bardzo serdecznie.
A więc pierwszym pytaniem na dobre rozpoczęcie będzie: jakie były początki Pani kariery?
Dzień dobry.
Co Pani robiła w kierunku, żeby zostać tym, kim Pani jest? Albo czy chciała Pani zostać tym, kim Pani jest? Tak jak życie się Pani potoczyło, czy to było w planie, czy bardziej spontanicznie?
Ja w trakcie studiów pracowałam chociażby jako, nie wiem, kelnerka, robiłam ankiety badawcze, mhm. ale taką, jeżeli mówimy o takiej pierwszej pracy, otrzymałam ją w, w dużej agencji reklamowej, zresztą jakby pierwszej agencji reklamowej, która była w Polsce. I dostałam ją w zupełnie sposób niespodziewany, bo przechodziłam w Krakowie, studiowałam na Akademii Ekonom- teraz Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie i zatrzymał mnie na chodniku Anglik i zadał mi pytanie, czy mogłabym, czy mam chwilkę i czy mogłabym mu sprzedać dziurkacz.
Sell me this pen.
I to zadanie wydawało mi się tak po prostu abstrakcyjne i rozbawił nim, że oczywiście zatrzymałam się i sprzedałam mu ten dziurkacz. I okazało się, że przez dwa dni ta agencja prowadziła rekrutację do studentów i że weszłam do finałowej trójki po sprzedaży tego, tego dziurkacza.
Brzmi trochę jak polski wilk z Wall Street, <laughs> tylko że dziurkacz, a nie długopis.
<laughs> No właśnie, więc, więc takie zrządzenie, można powiedzieć, losu. Potem zostałam zaproszona na, na, na właśnie spotkanie rekrutacyjne, duże już tutaj do, do Warszawy mhm. i, i to była moja pierwsza, pierwsza praca. Tak, efekt motyla, ale ja, ja myślę, że te rzeczy nie wydarzyłyby się, gdyby nie pewnego rodzaju też, nie wiem, no, otwartość. Ja, i, i chyba te wcześniejsze prace, bo ktoś na takim spotkaniu studenckim zadał mi takie pytanie właśnie, jak zdobyć dobrą pracę, że chciałby pracować w Londynie, w banku inwestycyjnym, to jest jego wymarzona praca, a w chwili obecnej co mu zostaje na wakacje, nie może zdobyć dobrej praktyki, chyba zbieranie truskawek. No i wtedy odpowiedziałam, mówię, słuchaj, właśnie to jest dokładnie tak, że nigdy nie wiesz, do czego doprowadzi cię zbieranie truskawek. Jeżeli ktoś kiedykolwiek doświadczył zbierania truskawek, wie, że jeżeli przejdzie zbieranie truskawek, z wieloma rzeczami poradzi sobie w życiu.
To wymaga, to jest <laughs> naprawdę ciężka praca w słońcu, wymagająca bardzo dużo cierpliwości, wytrwałości. Jeżeli wytworzymy w sobie takie cechy, to dużo łatwiej będzie nam potem odpowiadać jakby pozytywnie na różne rzeczy, które nas w życiu spotykają, łatwiej radzić sobie z trudnościami, mieć też większą otwartość na, no, na ludzi, bo dużo mówimy o tym dzisiaj, jak ważne są takie kompetencje interpersonalne, jak rozmawiać, jak pracować w zespole, ale jednocześnie to myślę, że wy jesteście w stanie wiele powiedzieć, jak, i sama jestem tutaj też potrójną matką, jak coraz mniej, mam wrażenie, młodzi ludzie mają często takich kontaktów i przestrzeni na faktyczną iterację, rozmowę. Że żyjemy też w domach, które są coraz mniej, nie wiem, wielopokoleniowe, coraz mniej ze sobą rozmawiamy, więc gdzieś te kompetencje społeczne po prostu musimy ćwiczyć, żeby też potem ograniczać taki swój często lęk przed kontaktem z drugim człowiekiem. Bo mogę sobie łatwo wyobrazić, że, że ktoś nie odpowiedziałby w ogóle na tą sprzedaż tego dziurkacza, prawda?
Lub je na...
Mhm.
Przeszedłby obojętnie albo w ogóle by go to...
No obecnie to na pewno. Zdecydowana większość. Więc ludzie się po prostu pytają, boją nawet pytać o godzinę. Ja sam dosyć niedawno, nie wiem, rok, dwa temu nie potrafiłem po prostu kogoś o godzinę zapytać, bo się bałem, nie wiem dlaczego.
Jest, jest jakiś taki lęk przed drugim człowiekiem, co jest dość nienaturalne się wydaje, ale nawet wracając do tych rozmów, to myślę, że tak, tak.
Bo żyjemy coraz bardziej obok siebie, wiesz, jakby coraz mniej się nawet, nie wiem, jesteśmy fizycznie w kontakcie, coraz mniej się rozmawiamy, ale coraz mniej się też, nie wiem, przytulamy.
Mhm.
Badania dotyczące rozwoju emocjonalnego pokazują, że to nas też ogranicza poznawczo, że człowiek inaczej się uczy, inaczej rozwija się, inaczej przyswaja wiedzę, jeżeli ta baza emocjonalna jest po prostu lepsza. Tak jak rośliny. Niektórzy, nie wiem, czy wiecie, że rozmawiają ze swoimi roślinami i one inaczej rosną.
Tak, tak.
Były też eksperymenty, które pokazywały, że, że jak rośliny rosną na przykład przy określonej muzyce,
No, muzyka, częstotliwości.
częstotliwości i tak dalej. Czyli my jako ludzie jesteśmy naprawdę złożonymi istotami. Potrzebujemy dobrych wibracji i te dobrych wibracji też od innych ludzi.
Myśli pani, że one też się objawiają w energii, jeśli rozmawiamy z kimś, kto emanuje po prostu szczęściem i sobą reprezentuje, nie wiem, jak ktoś przychodzi do mnie i uśmiecha się szczerze, jest szczęśliwy, no to ja automatycznie też szczęśliwy jestem.
No, no tak, tak jest, wiesz, i to nie tylko ty doświadczyłeś te, tego osobiście. Ja, ja przepraszam cię bardzo, bo przerwałam ci, mam, <laughs> za chwilę wrócimy.
Spokojnie.
Do, do pytania, ale to też potwierdzają badania, że udowodniły, że mamy tak zwane neurony lustrzane w naszym mózgu. I nawet jeżeli ze sobą nie rozmawiamy, to te neurony lustrzane ze sobą rozmawiają. I były prowadzone badania związane również jakby z poziomem szczęśliwości, ale też poziomem wypalenia czy odporności na wypalenie zawodowe. I okazywało się, że jedna osoba, która ma taką pozytywną energię, jej wpływ społeczny został policzony na sto, chyba dwadzieścia procent. I wydawałoby się dziwne, no bo teoretycznie powinno być sto, prawda? Ale okazuje się, że jej jakby wpływ pozytywny właśnie w sensie takiego zarażania środowiskowego jest, jest o wiele większy.
Mhm.
I w drugą stronę, prawda, że jeżeli e, jesteśmy w środowisku, nie wiem, toksycznym, to siłą rzeczy nasz poziom, nie wiem, energii życiowej również spada. No trochę tak jak z, trochę zgniłe jabłko, prawda? Włożymy jakby do, do koszyka, jest pytanie, co się dzieje jakby z resztą.
Mhm.
E, więc to jest jakby warto, żeby dbać o swoją energię. Pytanie, co danego dnia wnosimy do świata. Czy sprawiamy, że ludzie chociaż raz się uśmiechną i my. I znowu to jest też, są badania, które korelują nasz poziom jakby szczęśliwości, ale też określone pozycje ciała, czy nawet to, że się uśmiechamy, na gospodarkę hormonalną. I pokazują, że jest korelacja, że nawet jeżeli są tak zwane pozycje, nie wiem, siły, które możemy jakby przyjąć, okazuje się, że tym samym podnosi się, obniża się poziom kortyzolu. Więc jeżeli dopada Was na przykład właśnie stres, to możemy potem poćwiczyć poza kamerą kilka <laughs> takich,
Pewnie, pewnie, jak najbardziej.
kilka takich jakby pozycji siły, które mogą nam przywrócić lepszą energię. I w dzisiejszym świecie myślę, że wszystkie takie jakby małe triki, uczymy się wielu rzeczy, ale nie uczymy się na koniec obsługiwania nas jako ludzi.
Mhm.
Żyjemy coraz dłużej. Kuba, o którym wspomniałam, też zaczyna liceum pierwszą klasę dzisiaj. Na nasz najmłodszy, nasze najmłodsze dziecko. I w tym roku szkolnym rozmawialiśmy, między innymi miał biologię, miał układ oddechowy. I przed sprawdzianem rozmawialiśmy, przygotowałam się do tego sprawdzianu i zadałam pytanie: Kuba, ale czy w trakcie tych lekcji w ogóle dotykaliście samego oddechu, czy na przykład uczyliście się oddychać, rozróżniać, co to jest oddech, nie wiem, zwykły, przeponowy, jak poprzez oddychanie można też regulować swój poziom właśnie stresu, napięcia w ciele i tak dalej. No, okazuje się, że, że nie.
No właśnie.
Uczymy się, sprowadzamy człowieka wyłącznie do, do rozumu.
No dobrze.
Wszystko wokół suchej teorii.
Niestety. No ale wracając do tych rozmów, no to y, może nie tyle trzeba więcej rozmawiać, a rozmawiać na temat.
Tak.
Ludziom czasem brakuje rozmów na poważnie, bo ludzie się boją y, wzajemnie sobie zaufać. Przykład nas, gdzie wyszliśmy wczoraj na siedmiogodzinny spacer. Razem gadaliśmy <laughs> na tematy nam y, bliskie, na tematy trochę nam dalsze, przykre, e, dając nam jakieś szczęście.
O,
No, tematów było sporo i
Sześć godzin wystarczyło chyba.
niesamowite.
tak, a gdzie kontakt z ludźmi mamy na co dzień, czy to w
Gratuluję wam.
Dziękujemy.
szkole, poza szkołą, to czasem nie da się takiego człowieka znaleźć, z którym można siąść i pogadać na dowolny temat. Także myślę, że to jest ten problem, że trzeba gdzieś ludzi nakierować. I teraz pytanie, czy to jest kwestia y, nakierowania przez rówieśników, czy to jednak rodzic powinien nauczyć jakichś nawyków, czy kwestia wychowania, żeby jakoś to dziecko nastawić do życia y, między ludźmi.
Też sobie zaufać. Mhm. Co, no ja mogłabym powiedzieć, że odbiłabym piłeczkę, jak, jak ty myślisz. A ze swojej strony mogłam powiedzieć, że żyjemy w określonym środowisku, w jakimś ekosystemie.
Hmm.
I rodzina oczywiście jest naszym najbliższym środowiskiem, bo tu się jakby rodzimy, tu nabieramy też pierwszych wzorców, które na pewno są jakby ważne, czyli też poziom otwartości, który mamy w domu, na ile faktycznie też rozmawiamy, na ile ta rozmowa wychodzi poza to, jak było, nie wiem, w szkole albo kto zrobi zakupy, na ile mamy taką e, zwykłą ciekawość e, siebie e, i jak traktujemy nim, jak budujemy relacje z sąsiadami, czy w ogóle ich znamy, e, bo słowa uczą, a przykłady pociągają, więc jakby ten element e, wzorców, które mamy w życiu, na pewno są ważne. Ale potem przychodzi ten okres poszukiwania swojej tożsamości, w której wy jesteście. I bardzo często jest tak, że nawet negujemy to, co było w domu, bo budujemy też swoją przestrzeń.
Mhm.
I, e, i to jest jakby ważne, na kogo w tym okresie trafiacie. Jak wygląda wasza grupa rówieśnicza. E, czy w tej grupie e, w jakim stopniu nie zazdroszczę jakby wam i młodym ludziom dzisiaj.
Mhm.
Wspomniałaś o zaufaniu. Na pewno bardzo trudno jest je zbudować w przestrzeni, w której jesteście poddani ciągłemu porównywaniu się. Przestrzeń mediów społecznościowych, to, że wszystko jest na sprzedaż. Tak ciężko sobie wzajemnie zaufać. Nie wiesz, kto w jakim stopniu być może wykorzysta to, że zdobyłeś się, czy zdobyłaś się na, na, na zaufanie, że się, nie wiem, odsłoniłeś przed, przed kimś.
Hmm.
Zwłaszcza, że dzisiaj jest jakby moda na to, żeby pokazywać tylko i wyłącznie tę, tą swoją siłę mocy, prawda?
I gdy, gdy otwieramy media społecznościowe, jakby widzimy tylko i wyłącznie samych ludzi sukcesu, wydawałoby się, którzy nie mają zmartwień, nie mają trudnych momentów w życiu, więc przynajmniej tego nie widać.
A przynajmniej tego nie widać przed ekranem. I tak samo u sportowców. Widać tylko sukcesy, a nie mówi się, jaką ciężką drogę przebyli, żeby dojść do tego sukcesu.
Trochę tak, trochę ostatnio coraz więcej sportowców się przełamuje i zaczyna też mówić o tych,
W rozmowach z psychologami, tak, no tego jest pełno.
tak, o, o tym, że, że mierzą się z różnymi trudnościami, że przechodzą przez okresy, nie wiem, depresji. I myślę, że, że to jest bardzo ważny okres, żeby e, e, siłą rzeczy, nawet jeżeli czujemy dyskomfort, nie rezygnować jakby z bliskości i, i rozmów. Znaleźć chociaż jednego zaufanego e, przyjaciela. Statystyki na świecie są druzgocące. Jeszcze ponad dekadę temu są takie badania dotyczące ilości przyjaciół, które ludzie deklarują, że mają. Jeszcze ponad dekadę temu te badania pokazywały, że mamy jeden z kawałkiem przyjaciela. Z ostatnich, w ostatnich latach powtarzane te, te, te badania pokazują, że spadek do zero przecinek siedem czy sześć. To znaczy, że ileś osób na świecie nie jest, wskazać, nie jest w stanie wskazać nawet jednej jakby bliskiej osoby. I jest tak, że im bardziej się alienujemy, im więcej mamy pracy zdalnej, im bardziej wchodzimy w tryb niezałączania kamerki, niespotykania się, tym potem powrót do tej rzeczywistości, do bliskości, do rozmowy jest po prostu coraz trudniejszy, prawda? Bo, bo, bo coraz trudniej nam potem do tej rzeczywistości wracać. Więc myślę, że macie ogromną misję, też taką, jeżeli wierzycie, że, że to jest jednak dobry kierunek, że, że miejsce, w którym młodzi ludzie coraz bardziej wchodzą w taką przestrzeń samotności, braku relacji. Zresztą to widać po rosnącym zjawisku samotności. Badania pokazują, że w wieku do dwudziestego czwartego roku życia co druga osoba deklarowała albo depresję, albo samotność w ostatnich dwóch latach. Więc mamy naprawdę e,
Nieciekawą sytuację.
nieciekawą sytuację, że powinniśmy, żyjemy w świecie nadmiaru, czyli teoretycznie e, e, i żyjemy w jakimś życie e, ciągle dobrobytu, wielu możliwości.
Ciekawe.
E, widzimy, jak rzeczy są też kruche. Pandemia pokazała, ale też wojna w Ukrainie pokazuje, że, e, że świat czasem nie idzie, nie wiem, w dobrą stronę. Ale póki co jesteśmy w miejscu i w czasie, w którym żyjemy w pokoju, mamy dużo możliwości, a jednocześnie w całym tym nadmiarze i tyle ludzi jest coraz mniej szczęśliwych.
To prawda.
No jest to poczucie takiej sztucznej bańki otaczającej nas, tych ludzi sukcesu, którzy są na teraz, na te pięć minut, którzy dają nam motywację na chwilę, na rok, a co będzie za dziesięć lat? To też jest problem u młodych ludzi i nie tylko młodych, że tak, żeby mieć na teraz, a co będzie później?
Tak, czy mieć, czy być, tak myślę.
Nie myślą długoterminowo, tylko na tu i teraz. To chyba jest błędne koło. Na tym się długo nie, nie zajedzie.
Um, no takie, wiesz, carpe diem trochę też jest związane z wiekiem. Wiesz, gdy ma się dwadzieścia lat, to myślę, że to jest taki, nie wiem, wiek, to było trochę, ale sama też pamiętam, że no, jakiś element często refleksyjności przychodzi czasem z wiekiem, więc ja myślę, że nie byłabym zawsze tylko takim surowym recenzentem młodych, że to jest taki wiek nie wiem, doświadczania życia, budowania, próbowania różnych rzeczy, poszukiwania swojego miejsca, zainteresowań.
Mhm.
I paradoksalnie, im większy jest wybór,
Tym ciężej go.
tym jest, tym jest trudniej, że w jakimś stopniu w przeszłości, gdy ta ścieżka wydawała się być taka no, aż za prosta, że prosto nie, że jeżeli nie wiem, twój tato czy mama byli w określonej profesji, czy byli jakimś rzemieślnikiem, ty kontynuowałeś jakąś ścieżkę, prawda?
Prostoliniowo. Mhm.
Dzisiaj mamy nadmiar możliwości, ale bardzo często te, ten nadmiar, tak, gubimy się w tym wszystkim.
Gubimy się w tym wszystkim.
I, i wtedy tym bardziej myślę, że to jest jakby fajne, jaką mamy grupę wsparcia. Jak też szukamy rozmów, ja też wierzę w takie połączenia międzypokoleniowe i, i jestem też jakby fanem w ramach, jakby poza biznesem, prowadząc od kilkunastu lat właśnie Instytut Humanites, który nie bez powodu nazywa się Humanites, stawiając jakby człowieka w centrum, pokazując, że człowiek to właśnie zdecydowanie coś więcej niż tylko rozum i konsumpcja.
Hmm?
Nie zgadzam się też z Yuvalem Hararim, który tutaj jest, święci triumfy w Polsce od iluś lat, który mam wrażenie, że w wielu wypowiedziach jakby sprowadza człowieka bardzo mocno wręcz jakby do, do rozumu czy algorytmu. Ja wierzę, że człowiek to jednak złożona, wielowymiarowa istota, sfera fizyczna, umysłowa, emocjonalna, duchowa, czyli ten element w ogóle sensu, że nasze życie ma jakiś sens, relacji, jest szalenie w tym wszystkim ważne.
Mhm.
I, i myślę, że, że to jest też ważny element, że pewnie my za mało rozmawiamy z, z młodym pokoleniem, ale jest pytanie, na ile młodzi też szukają bardziej tego kontaktu też.
Mhm. Myślę, że młodzież szuka, tylko niekiedy trafia na e, pokolenie czy grupę ludzi starszych, którzy znowu nie chcą słuchać młodych i się odwracają przeciwko starszym i tak.
Tak, i traktują młodych, że a, tak po prostu zepsuci, prawda, nic się im nie chce.
Cały czas. Tak, tak. Brak doświadczenia, brak wiedzy. Mhm.
Grają mhm. tylko całymi dniami.
Oni też kiedyś byli młodzi, przecież <clears throat> wiedzą, jak to jest.
Właśnie, w co gracie? Gracie w coś?
Już odcięliśmy gry. Już się ponudziło wszystko.
Już się ponudziło. Czas na coś więcej.
A w co graliście? Bo moje dzieci są wielkimi fanami Wiedźmina na przykład.
Wiedźmin. Właśnie Wiedźmin.
To wspaniała.
Ale to nie wiem, czy, czy to...
Tak, wspaniała seria.
No, swego czasu grałem. Spoko gra. No, <laughs> podoba mi się.
<laughs> Spoko gra, podoba mi się.
A dlaczego pani nawiązuje do tego?
Nie, no bo yy, tak po prostu, no, bo ciekawa jestem, co robicie też po, yy, po zajęciach. Czy macie w ogóle czas wolny?
No to tak jak kolega powiedział, wychodzimy ze sobą, rozmawiamy na różne tematy, no i przede wszystkim to się martwimy, co będzie i co, co nam życie przyniesie, jakie karty rozegra.
To prawda.
Mimo tego, że my wszyscy jesteśmy na... jesteśmy w świetnym położeniu, tak? Mamy szanse, których wiele osób nie dostaje, to mimo wszystko i tak martwimy się, że hej, może coś się nie powiedzie, robimy plany B, później ze sobą je obgadujemy, no pff, ciężko jest zapanować, nikt, nikt nie wie, co będzie, nikt nie potrafi przewidzieć rzeczywistości.
Wiesz co, no jakby najgorszą rzeczą to, że jak Mark Twain powiedział, że całe szczęście, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent największych katastrof nigdy się nie wydarzyła, bo <laughs> są głównie w naszej głowie.
No.
Jest pytanie, to na co masz wpływ głównie. My mamy tendencję jako ludzie być albo w przeszłości, której nie możemy zmienić i rozpamiętowujemy różne rzeczy. To nie znaczy, że nie trzeba być refleksyjnym i wyciągnąć wniosków, jeżeli nie wiem, coś zrobiłbyś dzisiaj inaczej. Ale możesz rozpamiętywać to, co się wydarzyło pod warunkiem takim, że wyciągniesz z tego wniosek, że następnym razem coś się z tego nauczysz, prawda? Że nie wiem, coś się zadziało, jest pytanie, jaki wyciągasz wniosek, bo nie zmienisz już tego. No i drugą tendencją, którą mamy, to z kolei no, zamartwianiem się przyszłością, na którą czasem mamy wpływ, ale na wiele rzeczy po prostu niekoniecznie mamy wpływ.
Niekoniecznie.
To, na co masz wpływ, to na pewno na miejsce, w którym wiesz, jesteś dzisiaj, na ile odpowiadasz też na różne sytuacje, które się przytrafiają, na ile masz też taki swój no, wewnętrzny kompas, bo, bo wierzę, że, że to, co dla ciebie jest ważne w życiu, to, to tak, to, to, to wtedy też jesteś bliżej, e, tak, bliżej swojego celu i też takiego poczucia wewnętrznego tej spójności i sensu, bo dotykamy tego pytania, które gdzieś e, właśnie jakby pojawiło, czy, czy mieć, czy być, prawda?
Mhm, mhm. To wybieram i nie działam autodestrukcyjnie, no. Swojego celu. Spójności.
I, e, i, i to jest odwieczne pytanie. E, To nic złego w tym, żeby, żeby mieć. E, I to nie jest naganne, bynajmniej. Myślę, że, że posiadanie powoduje, że możemy na, na wiele rzeczy teoretycznie sobie pozwolić, nie myśleć o tej przysłowiowej jakby codzienności.
Mhm.
Pojawia się pytanie o, oczywiście o, nie wiem, o piramidę chociażby Masłowa, na ile zaspokojenie tych podstawowych potrzeb jest, jest ważne. I oczywiście ono jest istotne. Wiele zmian społecznych, dużych ruchów społecznych czy rewolucji miało podłoże w tym, że ludzie mieli niezaspokojone te podstawowe potrzeby. Natomiast jednocześnie tak samo dużo badań pokazuje, że tak jak wspomniałam wcześniej, człowiek jest czymś więcej. Erich Fromm też stawiał to pytanie właśnie, czy, czy mieć, czy, czy być. Wspomniany Viktor Frankl, znakomita książka też polecam, Człowiek w poszukiwaniu sensu, który na bazie swoich też własnych doświadczeń i przeżycia Holokaustu, kilku obozów koncentracyjnych, bardzo dużo pracował w ogóle na temacie jakby poczucia sensu i, i będąc w takich sytuacjach, takich też skrajnego niedosytu, bo można powiedzieć, że no, obóz koncentracyjny to jest miejsce, w którym człowiek jest sprowadzony w ogóle do, nie wiem, do, do numeru, prawda? Do, jakby jest pozbawiony swojej, nie wiem, tożsamości człowieczeństwa.
Mhm. Człowieczeństwa całkowicie.
Tam potwierdził jakby prawdziwość swojego zdania, że to niezaspokojenie potrzeb, nawet w, w sytuacji takiego skrajnego niedosytu, jest motorem naszego życia. Że człowiek to jednak coś więcej. Potem było też wiele różnych innych eksperymentów, że, że które pokazuje tą wewnętrzną siłę sensu, że tą naszą prawdziwą godność mamy w sobie. Nikt nie jest nam w stanie w żadnych sytuacjach, w żadnej sytuacji jej po prostu e, zabrać. E, I to jest ważne, żebyśmy my sami nie dali się sprowadzić do, do właśnie do impulsu, do konsumpcji, do obiektu nowych technologii, ale do użytkownika, świadomego, myślącego użytkownika. Polski znakomity filozof Bauman kiedyś powiedział, że konsument w ogóle zastąpił obywatela. Bardzo smutne stwierdzenie.
Mhm.
Japoński z kolei myśliciel Fukuyama powiedział kiedyś, że ostatni człowiek spełnia się zarabiając pieniądze i chodząc na zakupy. Myślę, że wasze jakby pokolenie jest duża, ja pokładam dużą wiarę w młode pokolenie, że, że będą ten porządek świata oparty na konsumpcji jednak stopniowo zmieniać. Bo widać, że ten świat wymaga pewnej zmiany paradygmatu.
A coś na to wskazuje? Że się zmieni to? No.
Tylko że się będzie pogłębiać bardziej.
Tak. Tak.
No trochę optymizmu. Słuchajcie, chłopaki, jakby tutaj jest młode pokolenie,
Nie, będzie dobrze, będzie dobrze.
Będzie dobrze, będzie super.
trochę.
Tak.
Nie, wiele w waszych rękach i, i, i tak naprawdę w samym podejściu do tego, jak konsumujemy, myślę, że, że wiele ruchów kierowanych czy ekologicznych przez młodych ludzi no, daje pewną nadzieję w tym zakresie, jak, ten, jak nie eksplorować tego świata, jak nie wyrzucać rzeczy, tylko naprawiać, prawda?
Mhm.
Jak dokładnie, jak nie dokładać swojej cegiełki do, do tego, że konsumujemy, nie wiem, więcej, więcej.
Prosumpcja.
Jak mieć ten element yy, namysłu, jak uczyć się nie bać się stopniowo coraz bardziej przełamywać swój strach i, yy, i zadawać też odważne pytania. Bo często jest tak, że się boimy zadać pytanie, bo sądzimy, że się ośmieszymy. I jest, są takie słynne eksperymenty Ascha, które pokazują, że w, w ludziach, w nas, zwłaszcza tutaj w tej naszej przestrzeni też bloku wschodniego, że jest duży poziom konformizmu. Ten eksperyment Ascha polegał na tym, że grupie osób pokazano od, szereg kilku, od, kilka odcinków.
Mhm.
Tam było ich chyba cztery czy, czy pięć. I spośród tych odcinków tylko dwa były równe. I to ta różnica była wyraźna. Po prostu no, jed, dwa były takie, a jeden był taki, a jeden był taki, prawda?
Mhm.
I, e, i gdy zadano to pytanie po raz pierwszy, które e, odcinki są równe w jakiejś grupie, to, to dla wszystkich było nie no, oczywiste. No przecież to jest oczywiste, że te, prawda? Ale gdy zaczęły się na sali odzywać głosy, że nie te, że jednak inne,
Mhm.
to nagle okazało się, że na tej samej sali, do której gdyby zapytać każdą z osób indywidualnie, to blisko, to prawdopodobnie blisko stu procent odpowiedziałoby prawidłowo, to nagle okazało się, że ponad siedemdziesiąt procent osób zaczęło odpowiadać tak, jak te głosy z sali.
Jak jak w szkole, jak pani zadaje pytanie i e, czy jest tak, czy nie jest tak.
E,
Dobrze policzone? Mm, wszyscy, no tak. I ktoś nie. Kto powiedział nie? No ktoś. Kto jeszcze myśli, że nie? No ja, no ja. Mm, Zmienia się zdanie na ten, nawet nie wiedzą, nawet nie wiemy, czy to jest prawda, czy nie, ale po prostu, żeby do tych ludzi dołączyć.
Idąc za głosem ludu.
Tak.
W takim razie można rozmawiać na te tematy godzinami, ale niestety nasz czas przyszedł i
Niestety nasz czas dobiegł końca
no chyba, że jeszcze jakieś...
dziękujemy pani bardzo za rozmowę, bo naprawdę na te tematy są tak ciekawe i tak długo można było o nich rozmawiać.
To ja bardzo dziękuję.
i się powinno rozmawiać. Coraz więcej, tak.
Powinno się.
To mam nadzieję, że może nie ostatni raz się widzimy w trampkach.
Miejmy taką nadzieję.
Miejmy taką nadzieję.
Jak nie w trampkach, to gdziekolwiek indziej, ważne, by rozmawiać.
Na pewno nie ostatni raz.
Serio, bardzo serdecznie dziękuję.
Więc
To była duża przyjemność.
My również, my
my też.
My również dziękujemy.
również. Dziękujemy pani bardzo.
Bardzo dziękuję.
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 Bardzo dziękuję.